Drop the bass.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kompan, a teraz kolejny już czwarty odcinek serii Zagrajmy w Pixelmon. Jak widzicie, latam na moim Charmanderze, przepraszam, Charizardzie, który ma już sześćdziesiąty level, a w poprzednim odcinku nawet nie ewoluował i miał nadal y, między czterdziestym levelem. Y, pokażę w sumie może, co potrafi ten mój Charman, Charizard. Łatwo się w sumie y, się go expi, ponieważ są mm, lodowe potwory, mm, potwory, pff, Pokemony, te Glaceony, tu jest ich pełno, mnóstwo, a yy, zabijam je na jednego, na jednego skilla. Może pokażę wam. No, Flamethrower i super efektyw zawsze wejdzie, ponieważ no ogień, jak każdy wie, nawet w realu pokonuje lód. No, o, może złapię tego Abrę. Trudno złapać Pokemony typu Abra, ponieważ co chwilę się tepa jakiś. Aha, no i widzicie, teleported. Yy, złapałem sobie Kabut, yy, Kabuto, ewoluował mi on, ewoluował mi on w Kabutopsa. Yy, I w sumie może pokażę wam. Jeszcze Scythera mam, ona, na którym można latać. Nie, nie, można na nim biegać. Biegać w sumie. Nie wiem, jak to wygląda. Dziwnie jakoś, pewnie. No tak, na skrzydle mu siedzę. No, jakiś trener może go pokonamy, haha. W sumie Scyther nie ma zbyt dobrych skilli. To jest y, Back Flying, Vacuum Wave, Agility, Razor Wind, Double Team. No, dużego damage'a nie mam, ale Kabutops na przykład fajnie wygląda. Aqua Jet, Sand Attack, Mega Drain i Harden. To jest tryb y, skalny i tryb wodny. Tak wygląda Kabutops, tak jakby kościsty. Ale my teraz zajmiemy się ekspieniem Lanturna i pokonywaniem tych yy, bossów, no, których spotkamy na swojej drodze i będziemy yy, tam gdzieś daleko lecieć pewnie. I w no, następnym odcinku postaram się o to, żeby był yy, Już jakiś item do healenia Pokemonów, albo jakiś, yy, nie wiem, coś innego. O, sześć jeden Char-, Charizard i cztery sześć Lanturn. Sprawdzimy najpierw w wodach, ponieważ wodne Pokemony często są bossami. Tam jest, o, może tutaj go złapiemy. Squirtla. O, ryba. Trzy ryby nawet. Hmm. Jakiego by sobie Pokemona złapać? Golduck to jest ewolucja y, Psyducka. Także nie... O, zapomniałem pokazać wam mm, moich itemów, które zdobyłem za, za ostatniego bossa. Leppa Berry i Choice Scarf. Nie wiem, co robią te itemy, ale powinienem już niedługo wiedzieć. Okej. Niektóre właśnie te Glaceony zabijają mojego Char-, Charizarda, no w końcu, na jednego skilla, ponieważ taki skill Blizzard mm, zadaje około osiemset damage'a, jeżeli wejdzie, ale on ma dziesięć procent szans chyba na wejście. Nie, nie osiemset, przepraszam. Yy, no uciekł ode mnie, chodź, tylko cię zabić. Mm, trzysta dwieście około damage'a, ale musi im musi długo tur zwlek-, zwlekać tym. O, Discharge. Te weźmiemy za raczej za Bubble Beam. To jest. O, kolejny ciekawy Chinchou. Już czwarty, którego tutaj widzę. To jest Glaceon. Ale słodki Chinchou. Taki fajny ma oczka, taki iksik. Uuu. Informacja jeszcze. Yy, od czternastego lub piętnastego, w piątek lub w sobotę, wyjeżdżam yy, na tydzień albo na dwa na ferie zimowe. Dlatego też yy, yy, będę się starał jak najwięcej nagrywać w tym czasie yy, przed feriami i będę codziennie nagrywał po jednym odcinku albo po więcej, żeby nie miał jakiejś zaległości. Także góry uprzedzam, że mnie nie będzie. Okej. Inferno, o, to jest najlepszy skill prawie, że. Jeszcze jakiś jest y, Inferno i na czym on polega? Muszę zobaczyć. Inferno sto, on sto. Ihi, ihi. Aha, okej. Czy podpala tam Pokemona i co turę zadaje damage. Może gdzieś tam polecimy, może sobie naszym. A myślę, że boss Glacier na ten trójkącik. Nie, nie, to jest odwrócony kwadrat.
Yy, zasłonił mi. Hmm, może coś w wodzie będzie. Chyba nawet przeźroczyste jest. I mój cel na Pixelmonach jest zdobyć każdy, każdy typ Pokemona setny level. Na przykład mam ognisty, to będzie mój Charizard. Yy, typ yy, elektryczny to będzie mój yy, Lanturn. Typ yy, skalny to będzie Kabutops. Yy, typem yy, Bug będzie Scyther. A jeszcze typ wodny, typ wodny, typ skalny, nie, typ, typ wodny, typ hmm, typ trujący, typ wodny, typ stalowy, typ i psychiczny. No! Glaceony wszędzie, dosłownie. Hmm, jakiegoś złapać czy nie? Może, może Girafarig, jakiś duży level to będzie mój psychiczny. O, schodzę. I Fluffy. Weezing, Girafarig. Girafarig będzie psychiczny w sumie, ale jest bardzo dobrym Pokemonem psychicznym. A trującym będzie Weezing? Nie, Weezing według mnie jest słaby. No, Girafarig, łap się. <gasps> Espeon! O, ty! Dobra, to będzie mój Pokémon yy, psychiczny, to mój Espeon. Łap się, łap się, łap się, łap się. Myślę, że kolejny Espeon. Pierwszy raz widzę, widzę dzikiego Espeona. Ho, ho, ho. Albo bym zrobił sobie w sumie kolekcję Glaceon, Espeon, yy, Flareon, Leafeon i tam i tam inne. Taka kolekcja by była. A to w sumie będzie miało dwadzieścia, dwadzieścia odcinków. To seria będzie miała. To kolejny jest. O, ho, ho, ho. To, że dzisiaj respią. Okej, jest Espeon. Zobaczmy, jakie ma skille, jaką ma naturkę. Mm. Y, Serious. Seriously. Last Resort. This can be used on any of this. Although most lost in the battle. Psych up.
Confusion i Tackle. Okej, skill ma dość dobre. Zwłaszcza Confusion i Last Resort. L R w skrócie. Ale wielki Kangaskhan. Ponieważ jeżeli wszystkie swoje skille użyje przeciwnik, to my możemy użyć ten ruch, a on zadaje sto czterdzieści damage'a. czterdziesty piąty. Aj, nie chcę, nie, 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 bo już mi załatwi go. Muszę go złapać tak, tak, tak. Łap się, łap się. Jakim mam Pokeballem? Great Ballem. Espeon. Aha, aha. Ładnie wyglądasz. Espeon. Gdzie Espeon? Łapie się? Czy mi zniknął? Espeon. Aha. Ale drzewo dziwne. Ten Espeon. No, Espeon zniknął. On tam jest? To on? A, to spryciula. Run. Łap się. O, ty sprytny jesteś. Sprytny. Sprytny, sprytna. Nie wiem. To ona czy on? Raczej chyba ona. Hmm, Fluffy. No łap się. Łap, łap. Chyba wszystkie pokebole stracę na jednego Espeona. Może będzie miał lepsze skille od tego naszego pierwszego złapanego. Łap się. Ultra Ball, lecisz. O, Glaceon. W sumie chyba zbiorę sobie taką kolekcję Glaceon, Espeon i inne takie tam. W sumie wszystkie są na dziko, oprócz Flareona. Chyba. Nie wiem. Espeona. Espo, Espeona widziałem już na dziko. W tym momencie. Glaceonów jest o, podtąd. Yy, Leafeonów są. Umbreonów są. Dzikie formy. Okej, zobaczymy jaką mamy kulkę. Naukti. Power Swap. This user employs its psychic power to switch change its psychic. O, it's dobre. No dobre, chwila. To są jakieś dziwne poki.
Okej, będziemy lecieć na naszym Charizardzie, który jest bardzo duży, <laughs> który ma bardzo duży level. I będziemy szukać innych. Tam jest kolejny Glaceon. W sumie gdzie jest nasza chata? Tam. Hmm, gdzie są jakieś Pokemony? Hmm. O! Tam są trenerzy. Trzej nawet. Ja im dam. Kłusownicy. Blastoise. Chyba wszystkie Pokemony, które y, gości, którzy mają tą wetrę, to chyba są ci. Oj, walną mi. Tentacool. Może Inferno? O, zdążyłem zmisował. O nie! Shit! Aha, zabiłem go. Bo muszę tego Espeona wziąć. Yy, Psychik. Teraz Scrabi. Hmm, hmm, hmm. Starmie. Ale cisnę ich. Teraz może Quick Attack. No i wygrałem. Ha, ha, ha. Yy, teraz z tym może zaatakuję go Lanturnem. Spa A nie, Discharge miałem wziąć. Ale raz mi popadło. Staryu. No, kolejni. No, a nie, jeszcze ma Squirtle czy jeden. Że też mu nie ewoluował. Lapras. Co to? O, chciałem z Confusion Raya walnąć. No i już nie walnął. Jakie są tutaj poki fajne? Swinub, Glaceony. W sumie żadne fajne Pokemony. Glaceony i inne one. Squirtle. Walone wodne Pokemony.
I wygrałem. Yy, tam widziałem góry chyba. Tak, tam są góry, trzeba tam lecieć. Tego właśnie szukałem, tutaj są bardzo fajne Pokemony. O! Rhydon. Bardzo potężny Pokemon. Podobny do Kangaskana. Ale ja szukam stalowych, ponieważ yy, rok, typu rok Pokemona mam. Jest jeszcze typu duch. Oj, oj, oj. Co tam jest? O, typu walczący jeszcze. Och, tutaj mam Hit, Hitmonchan. Jakoś tak. Tak, Hitmonchan. O, łap się, Hitmonchan. No! Twardy jesteś? Zobaczymy. I to jest też typ stalowy. Lairon. Właśnie... Właśnie widziałem Lairona pięć dwa level, a niby ma największy level cztery dziewięć każdy Pokémon, no ale jakoś ja go złapałem. Monchan. No trudno, a tak ruszasz się, to trudno w ciebie wycelować, no. Nie wiem, czy Haunter jest. Okej. Okay. Lairon łap się. I jeszcze Haunter to będzie nasz Pokémon trująco, trujący duch. Jaki ma level? trzy dziewięć Haunter. Złapie, nie pogardzę. Tylko zostało nam mało Pokeboli. Powinien się złapać ten Haunter. Bo inaczej to jestem skończony. Okej, Haunter złapany. Um, hmm. Ultra Ball. Yy, Hitmonchan łap się. I jeszcze po Lairona trzeba iść. O, Quilava. Tfu, Quilava. Ten drugi Pokémon. A gdzie jest nasz Lairon? Nie mów się, że zniknął taki fajny pok. Albo go złapałem. Nie. Nie, nie złapałem go. O, tam jest! O, on się schował. Ale już go nie ma, a Lairon się łapie. Jeden exp, ho, ho, ho. A to bym zaszalał. Yy, Hitmonchan chyba uciekł gdzieś. Bo nie pisze, żeby, żebym go złapał. Yy, o, tam jest. Kto się schował?
Ten połów Pokemonów zaraz się skończy. O, Arony! Nawet są. Jak się nie, nie uda go złapać, to wezmę tego dwa sześć level. Okej, Hitmonchan jest. Teraz Lairon'a próbujemy z normalnych Pokeboli. Aron to jest bardzo potężny Pokemon stalowy. Okej, Lairon ewoluuje chyba w Ar Agrona, tak, tak, Agron. Aron, Lairon, Agron. Mhm, tak. Hmm, co by tutaj zrobić? Mam trzy Pokebole. Jednego tutaj. O, kolejny Lairon. pięć, sześć Lairon. O ty. Waypoints. A góry. Okej. pięć, sześć Lairon chyba, z tego co pamiętam. Oj, ja nie mogę. O, złapałem go. O, tak. O to mi chodziło. Właśnie o to. Ostatni Pokeball to będzie na y, naszego Lairona, tego pierwszego. Tu jest. Łap się. Jak się nie złapie, to się będę z wami żegnał. Nie, to się, dobra. Ja się z wami żegnam na, na ten moment. Polecajcie mój kanał znajomym. Mówcie, co mam dodać, a co mam zmienić w mojej serii. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Do następnego odcinka. Cześć.